Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, ostatni film z serii Dino, z serii Piromaxowej, Gradient 4 in 1. Taki naprawdę mały kompołdzik w dyskoncie. Dziękuję Piromax za podesłanie kostki na testy. Cena oczywiście będzie w opisie, kaliber 20 i 25 mm. Układ jest już troszeczkę inny, bo są strzały proste, są strzały kątowe, więc taki gotowy pokazik. Najpierw, czekaj, 120 strzałów, tutaj jest kod produktu jeszcze PXC206, dolot około 30-45 metrów w górę, więc to prezentuje się tutaj naprawdę zacnie. Przewróć ją do parametrów, zobaczymy sobie jeszcze tutaj gramaturę. Gramatura NEC na całą kosteczkę 1248 gram, więc naprawdę bardzo, bardzo duży jak na kompołdzik. I tutaj 2025-1, więc to nowa partia, klasa druga tego kompołdzika, co ważne. I sam układ, on jest troszeczkę w tej kosteczce inny, bo są właśnie strzały proste, są strzały kątowe. Mamy to wszystko fajnie, czytelnie opisane, więc zaczynamy serią 20 mm, później przechodzimy do strzałów prostych 25 mm i finał będzie 20 w kącie, więc naprawdę powinno być zacnie. W wolnej chwili przed odpaleniem jeszcze zapraszam Was na www.odpalaj.pl. Tam z kodzikiem rabatowym możecie sobie takie kompodziki zakupić. Są też rakiety, są też fajne petardki, więc wbijajcie na Odpalaj. Kodzik smiechol.yt aktywny, 5% rabatu. Myślę, że zacnie. Ja się oddalam. Dzisiaj pogoda zacna, fajnie oddamy ten efekcik. Majster odpala. Majster odpala około 30 metrów odległości. Myślę, że to będzie taka optymalna odległość, bo tam najpierw jest kaliber 20 mm. Ja się potem oddalę na 25. Dobra, dawaj. Na razie 20, około 20 metrów. I zobaczymy, co pokaże Gradient Dino Piromax. Wow! No takie dosyć fajne to 20 mm z cracklingiem. Wow! Przyspiesza, strzela podwójnymi strzałami nawet. O, tutaj dosyć różnorodny układzik na początku. Zobaczymy, jak przejdzie do tych 25 mm. Czy troszeczkę oddalę. I teraz powinno być 25. Wow! Ale piękna mina.
Wow! Ja! Ale jazz! No i to są fajerwerki. Wow, i taki kompołdzik możecie sobie zakupić w Dino. Coś pięknego. Wow. Sztos! Wow. Kątowy finał. Kaliber 25, 20 mm, więc on nie jest za duży. Ale zacne to było, ty. Wow! Szkoda, że ta ostatnia salwa nie poszła, wiesz, z dwa razy na przykład na finale, ale ta 25 to zrobiła robotę. No piękna, piękna kość, kurde. I to jest kompołdzik, który możecie sobie zakupić w Dino za naprawdę dobre pieniądze. Wow! Powiem Ci, że jestem w szoku. Powiem Ci, że jestem w szoku. Naprawdę piękna kość, wypaliła idealnie. Zacna, kurde, no. 10 na 10 jak dla mnie. Ja jestem naprawdę zachwycony. Piękna kosteczka. Żałuję troszeczkę, że ten finał z 2-3 serie nie poszły naraz, bo by było picobello, ale no kurczę, no 10 na 10, no nie mogę inaczej nazwać tego. Naprawdę zaczynała się delikatnie, później przyspieszyła. Fajne te serie z 25 zrobiły konkret robotę, to było naprawdę gęste, fajnie waliło, fajnie tłukło. No i później sam finał, też naprawdę zacny, więc co? Subik, like, komentarz mile widziany. Kończymy Dino. Dzięki Piromax za wsparcie. To by było na tyle. Trzymajcie się i lecimy.